Ja siemano, z tej strony Alan i pokażę wam, jak, to jest bonus 25 subskrypcji, pokażę wam, jak zrobić srebrny przycisk ty, pokażę wam, jak zrobić, bo tutaj mam tak sobie było tyle kartonów. Zaczynacie od wytnięcia takiej płytki, takich dwóch, a ten, potem je sklejacie, ale tego nie od razu robicie, bo od razu trzeba ten, z komputera na przykład przerysować sobie taki wymiar akurat przycisk, ten logo, ten YouTube, ale odrysowałem, bo ja znam na pamięć. I to będzie potem ten, sklejane i tu będzie wycięte, środek będzie potrzebny, tu będzie ten, niby plastik, plastikowa taka foremka będzie. I no to będzie przyklejony nasz trójkącik. I potem to będzie sklejane, ale nie martwcie się tym, bo będą tylko dwa części będą tego, tym jak zajmie się bokami. Ale okej, przechodzimy do odcinka. Wiem, że słaba jakość jest, ale to problem kamery. O, jest lepiej. Okej. Zaraz to będzie przefarbowane na srebrno, tamta też druga. Okej, spotkamy się, kiedy będą pomalowane. Sora, srebrnego nie mam, to będzie złoty niby, okej? Okej, spotkamy, kiedy będzie złoty. Jak od razu to możecie wyciąć już dziurkę, możecie, jak się to sklei razem, to będziemy ten mieli. Z tego plastika będzie w środku, bo nie mogę nigdzie znaleźć. Ale możemy to też taśmą zrobić to zaraz. Najpierw to zrobimy tutaj to, żeby było złota. Okej, teraz będzie złota. Dobra, już jest tak. Dobra, podłączamy mój klej. Oj, okej. Okej, moimi sztuczkami to robimy. Pyk, pyk, pyk. Teraz to robimy pyk. Teraz robimy to pyk. Pyk i pyk. Mamy odplątany. Odłączamy. Jak się nagrzeje, to zaraz powiem. Okej, zaraz spotkamy się, kiedy się nagrzeje. Dobra, nagrzał się, tylko trzeba wkład zmienić, bo wkładu nie mam. Dobra, jest tutaj. O. Okej, wkładamy do środka mechanizmu. Okej. Chwila, bo ten. Bo problemy techniczne są, okej. Spotkamy się, kiedy będzie sklejone. Dobra. Dobra, już mam. Dobra, idziemy potem na trójkącik, który jest. Dobra, gdzie on jest? Czekajcie. Położyłem go tutaj, tak? Nie. Dobra, to zaraz się go znajdzie.
Chyba to jest ta. Dobra, to zaraz. Spotkamy się po cięciu. Dobra, mam. <laughs> Dobra, on tutaj będzie. Dobra. Dobra, będziemy musieli go też wyrównać. <laughs> Pamiętam to wydarzenie. Okej, teraz będzie on pocięty. Dobra, nasz przycisk już nabiera kształtu dość. Okej. Chcę go jedynie przemalować. Krawędzie będą w następnej części, która będzie jutro. Będzie okej. Będzie pomalowany i kończymy odcinek. Okej, no jest tak do połowy skończony. 80% skończone. No, tutaj nasz szkielet i tu gdzieś można go tak powiesić. Okej, subskrybujcie i lajkujcie, pa!